Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, przeżywamy zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. W relacji ewangelistów słyszymy słowa: w pierwszy dzień tygodnia po szabacie niewiasty poszły skoro świt do grobu, aby namaścić ciało Jezusa. Kiedy tam przyszły, zastały kamień od grobu odsunięty. Gdy z tego powodu były przestraszone, ujrzały dwóch mężów w lśniących szatach, którzy powiedzieli do nich: nie bójcie się, dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Moi kochani, ta prawda o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa towarzyszy chrześcijanom od samego początku. Kościół głosi Paschę Chrystusa, Jego przejście ze śmierci do życia. Chrystus żyje i jako zmartwychwstały pragnie towarzyszyć nam w naszym codziennym życiu. Jezus sam staje przed niewiastami i mówi: nie bójcie się, idźcie do moich braci i powiedzcie im, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Te słowa nie bójcie się skierowane są do każdego z nas, zwłaszcza w tych dniach, kiedy przeżywamy trudny czas w naszej ojczyźnie, w Europie i na świecie, kiedy wielu z nas jest zalęknionych, pozamykało się w swoich domach i boi się o jutro. Jezus przychodzi w darze zmartwychwstania do każdego i mówi: nie bójcie się, oto ja jestem z wami, oto ja dla ciebie zmartwychwstałem. Przeszedłem to wszystko, co zostało mi przygotowane. Zostałem zdradzony przez moich uczniów. Zostałem przybity do krzyża, ale z miłości do Ciebie, człowiecze, zmartwychwstałem i jestem już razem z Tobą. I Chrystus mówi do nas jeszcze więcej, że będzie nawet z nami w tej ostatniej drodze, gdzie nikt już nam nie będzie mógł towarzyszyć. Wtedy Jezus weźmie nas za rękę i poprowadzi w ramiona miłosiernego Ojca. Chrystus zmartwychwstał. Moi kochani, niech ta prawda nam towarzyszy. Bądźmy wszyscy radosnymi świadkami zmartwychwstałego. Obdarzajmy siebie nawzajem uśmiechem, radością, życzliwością. Bądźmy dla siebie tak jak pierwsi chrześcijanie, którzy z tą świadomością, że Chrystus żyje, że Chrystus jest obecny we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie, gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w imię Boże, tam pośrodku nich jest Jezus Chrystus. Życzę Wam, kochani, aby te święta były prawdziwie błogosławione.
Aby mimo tego wszystkiego towarzyszyła nam wewnętrzna radość, radość ze spotkania ze zmartwychwstałym. Kiedy zasiądziemy do świątecznego stołu, ojciec lub matka rodziny albo inna dorosła osoba wierząca odmówi modlitwę błogosławieństwa nad świątecznym stołem. Wtedy zaprośmy Jezusa do naszej codzienności, do mojego serca, do mojego życia, do mojej rodziny, do mojej wspólnoty. Aby Jezus towarzyszył mi we wszystkich momentach mojego życia, aby obdarzał mnie radością i abym ja potrafił dzielić się tą radością z drugim człowiekiem. Surrexit Christus spes mea, zmartwychwstał Chrystus, moja nadzieja. Błogosławionej Paschy, błogosławionego świętowania tajemnicy zmartwychwstania Chrystusa. Szczęść Boże wszystkim, Alleluja! Jezus żyje, Alleluja!